Lekcja pod tytułem Wzajemne położenie prostych i odcinków. Czyli będziemy się uczyli o tak zwanych prostych prostopadłych i prostych równoległych, a później na końcu o odcinkach prostopadłych i odcinkach równoległych. Na początku proste prostopadłe. Cóż to takiego? Narysujmy sobie jakąś prostą. No na przykład taką. Mamy oto prostą. No i teraz popatrz, narysuję inną prostą. O, jeszcze inną, o na przykład taką i jeszcze inną, taką. Możemy powiedzieć, że każda z tych fioletowych prostych na niebieską jakoś upada. W jaki sposób? Popatrz, ta troszeczkę krzywo upada. Ta też troszeczkę krzywo. A ta upada prościutko. One się przecinają pod tak zwanym kątem prostym. Jeszcze niezręcznie mi mówić o kątach, bo nic żeśmy się na ten temat nie uczyli, co to takiego kąt prosty. To dopiero lekcja za kilka dni się szykuje. Dlatego tłumaczymy sobie w ten sposób, nie używając jeszcze pojęcia kąta prostego, że prosta prostopadła, proste prostopadłe to są takie, które się przecinają w taki w najbardziej prosty sposób. Nie przecinają się jakoś krzywo, tak jak te tutaj, tylko najbardziej prosto, jak to sobie można wyobrazić. Te krzywulce w takim razie usuwam. No a teraz skąd wiadomo, no bo na oko oceniamy, że te dwie się przecinają najprościej jak tylko można, a skąd wiadomo, że tak jest? Póki jeszcze nie mamy kątomierza i nie umiemy mierzyć kątów, nawet może jeszcze nie wiesz, co to są te kąty. Na szczęście mamy ekierkę. Ekierka bowiem ma tą miłą cechę, że dwie jej krawędzie, o ta i ta, przecinają się właśnie w sposób prostopadły. O tutaj, w tym miejscu jest tak zwany kąt prosty. Czasami mówi się kąt ekierkowy, bo każda ekierka, czy podobna do tej mojej, czy może twoja ma troszkę inny kształt, ma ten kąt prosty właśnie w ten sposób, gdzie te dwa boczki ładnie się najprościej jak tylko można przecinają. I teraz tą ekierkę przystawimy sobie do naszych dwóch prostych i zobaczymy, czy pasuje. Popatrz. Nie, niestety nie. Ta fioletowa wydawała się, że równo prosto pada na tą niebieską, a jednak nie, trzeba by ją troszeczkę obrócić. No to obrócę. O, jeszcze troszeczkę przesunę i dopiero teraz jest prostopadła.
Jest prostopadła wtedy, kiedy idzie jedna z prostych wzdłuż jednego ramienia ekierki, a druga z prostych wzdłuż drugiego ramienia ekierki. Wtedy o nich dopiero możemy powiedzieć, że są prostopadłe. Na oko nam się wydawało, że są prostopadłe, ale dopiero po przyłożeniu odpowiedniego narzędzia geometrycznego mogliśmy to sprawdzić. Do tego te narzędzia są. W przyszłości posłużymy się kątomierzem, ale ekierka też jest znakomitym narzędziem, żeby sprawdzać, czy jakieś dwie proste są prostopadłe. A więc za pomocą ekierki, tak ją przykładając, jak pokazałem, sprawdzamy, czy proste są prostopadłe. To jest prostsze. Trudniejsze jest narysować samodzielnie proste prostopadłe. No i teraz jak to rysujemy? Będą nam potrzebne dwa narzędzia, ekierka i linijka. Za pomocą linijki narysujemy pierwszą prostą. O, może trochę obrócę, żeby to nie było, że tak wszystko mi łatwo idzie. O, będzie pochylona. Kładę linijkę, przyciskam paluchem, no i rysujemy sobie pierwszą prostą. Wzdłuż oczywiście linijki. Rysuję tą pierwszą prostą, o, wzdłuż linijki, ty oczywiście ołówkiem pociągniesz wzdłuż linijki i mamy pierwszą prostą gotową. Linijka już nam nie jest potrzebna. A teraz bierzemy ekierkę i przystawiamy tak do tej prostej. Ja muszę dobrze ustawić, to troszeczkę będzie łatwiej. O! Proszę bardzo. Przystawiamy do prostej, tak aby jedno z ramion ekierki było wzdłuż prostej, a wzdłuż drugiego ramienia, o tego, narysujemy prostą prostopadłą. No to rysujemy. Ja to narysuję na przykład kolorem zielonym. O, dokładnie wzdłuż drugiego ramienia ekierki. Ciach. I w ten sposób mamy gwarancję dzięki ekierce. Linijka była tylko pomocnicza, dzięki ekierce, że te dwie proste są prostopadłe. Tak się rysuje dwie proste prostopadłe. Czasami, wytrę to, bo teraz będzie kolejny problem, czasami jest tak, że powiedzą ci, o, masz już gotową prostą. Na przykład będzie w zeszycie ćwiczeń gotowa prosta. I powiedzą, narysuj prostą prostopadłą, ta prosta na przykład niech się nazywa P, narysuj prostą prostopadłą do prostej P w punkcie, i tutaj powiedzą w konkretnym punkcie, na przykład w punkcie A. Czyli mamy za zadanie narysować prostopadłą do P, ale taką, żeby przechodziła przez punkt A. Jak to zrobimy? Ekierka oczywiście nam się tu przyda. Bardzo często ekierki będziemy używali. Znowu przykładamy naszą ekierkę. O, jeszcze ją troszeczkę obrócę, żeby było dokładnie.
W ten sposób, że krawędź ekierki jest dokładnie na prostej P. Ten róg ekierki dokładnie się styka z punktem A, tak jak u mnie. I teraz wzdłuż drugiej krawędzi narysujemy prostą prostopadłą. No to rysujemy, tylko wezmę inny kolor. O, na przykład niebieski. I wzdłuż, wzdłuż drugiej krawędzi rysujemy prostą. I w ten sposób dzięki ekierce mamy gwarancję, że jest prostopadła i przechodzi przez punkt A. Nazwijmy sobie tą, tą prostą. Niech to będzie prosta B. I wiemy, że proste B i prosta P są prostopadłe. Jak to się opisuje? Można po prostu napisać. Prosta B jest prostopadła do prostej P. Kupa pisaniny, prawda? Matematycy jak zwykle są spryciarze i wymyślili prostszy zapis. Zamiast tego wszystkiego można napisać tak. B i teraz symbol prostopadłości. To wygląda tak. Kreseczka i pionowa kreseczka i P. Co czytamy? B jest prostopadłe do P. Krótszy jest ten zapis, prawda, że krótszy? Na upartego można pisać to całe długie zdanie, ale tak jest znacznie krócej i tak się tego używa w matematyce. Piszemy właśnie B prostopadłe do P, albo jakaś inna prosta. Prosta H prostopadła do prostej W. W ten sposób się zapisuje i wszyscy wiedzą, o co chodzi. Tyle o prostopadłości. Proste równoległe teraz. Proste równoległe. Cóż to takiego? Posłużymy się linijką. Wezmę sobie linijeczkę, obrócę, żeby nie było, że ona jest taka. O, jeszcze ją troszkę pogrubię. Fajna będzie, grubiutka. Ciach. I teraz narysuję dwie proste. Jedną wzdłuż jednej krawędzi, proszę bardzo, a drugą wzdłuż drugiej krawędzi. Jest. Zabieram linijkę. Popatrzmy sobie na te dwie proste. Po pierwsze, czy widzisz, żeby się przecinały gdzieś? No nie, prawda? Jakbyśmy je przedłużyli w nieskończoność, czyli gdzieś tam do góry ekranu i w kosmos by poszło, i do dołu ekranu w kosmos by poszło, też by się nigdy nie przecięły. Ale co ważniejsze, jakbyśmy sobie zmierzyli odległość, odległości tych dwóch prostych w dowolnych miejscach, na przykład tu. Tu byśmy zmierzyli odległość. O, niech będzie jeszcze tu byśmy zmierzyli odległość. I tu byśmy zmierzyli odległość. Za każdym razem by się okazało, że jest taka sama. Czyli, że te proste są równo odległe.
Kiedyś dawno temu nie mówiono proste równoległe, tylko równoodległe. Że one są zawsze, gdzie byśmy nie zmierzyli, równoodległe. To są właśnie proste równoległe. Mówi się, i tak może być w podręczniku, że proste równoległe to są takie proste, które się nigdy nie przecinają. No ale my nie mamy tyle miejsca, żeby sprawdzić, czy one się rzeczywiście nie przetną, prawda? Więc łatwiej to sobie po prostu wyobrażać w ten sposób, że to są takie dwie proste, które wszędzie, gdzie byśmy nie zmierzyli, są równoodległe. No dobrze. To teraz jeszcze wyobraźmy sobie, to na chwilę wytrę, bo mi nie będzie potrzebne do niczego na tym etapie, inne dwie proste. Popatrzmy, o taka prosta i teraz narysuję drugą prostą. Czy one są równoległe twoim zdaniem? No, jeżeli w szkole pan lub pani powiedzą w ten sposób, że równoległe to są takie, które się nigdy nie przetną, no to se patrzę na ten rysunek, mówię, no nie przecięły się przecież. Pewnie są równoległe. My nie mamy miejsca, żeby dorysować tą końcówkę tu na prawo jednej prostej i drugiej i sprawdzić, czy one się przypadkiem nie przetną. Bo gwarantuję ci, że tam daleko, jakieś tak ze dwa metry od, na prawo od monitora, to by się przecięły. Łatwiej jest znowu sprawdzić odległość. Tą na początku i na końcu. Ładnie zmierzyć linijką i okaże się, że ta odległość jest większa od tej. Nie są równo odległe. To oznacza, że one się zbliżają ze sobą. O, w tym kierunku następuje zbliżenie. O, ta coraz bliższe są. I w końcu się gdzieś tam daleko, daleko, daleko wezmą i przetną w jakimś punkcie. Bo ich odległość będzie coraz, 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 coraz mniejsza. Czego na, tak naprawdę na rysunku możemy od razu nie widzieć, prawda? Dobrze jest w takim momencie zmierzyć. Gdzieś na początku i gdzieś na końcu. I okaże się, że przynajmniej z milimetr może różnicy już będzie. To już znaczy, że nie są równoległe. Tak to jest z równoległymi, a teraz jak je narysować? To jest oddzielna sztuka. Tu trochę bardziej się nagimnastykujemy. Z rysowaniem prostych równoległych jest gorzej niż z prostymi prostopadłymi. No to rysujmy. Pierwszą prostą rysujemy normalnie. Bierzemy sobie linijkę, rysujemy sobie pierwszą prostą wzdłuż linijki i tu nie ma żadnej sztuki ani żadnego mozołu. Zabieram linijkę, ale jeszcze nie wyrzucam, bo ona nam się jeszcze przyda. Teraz potrzebna nam będzie ekierka. Zobaczysz, to będzie dosyć dziwne. Tylko muszę dobrze ekierkę tutaj przykręcić. O tak.
Teraz ustawiamy ekierkę tak, jakbyśmy chcieli rysować prostą prostopadłą. Pamiętasz, jakbyśmy o tu pociągnęli kreskę, to mielibyśmy prostą prostopadłą, prawda? Ale nie, nie o to nam chodzi. Przytrzymujesz teraz jedną rączką tą ekierkę, żeby się, broń Boże, nie ruszyła, a drugą rączką, szanowną, swoją, ustawiasz linijkę wzdłuż tego prostopadłego drugiego ramienia. O, w ten sposób. Jeszcze dokładnie ustawię, żebym się tu nie pomylił. O, tak. Ustawiamy. I teraz co robimy? Trzymasz dla odmiany mocno linijkę, ona nie może nawet drgnąć, i przesuwasz, czyli jedna łapka trzyma linijkę, powiedzmy lewa, a prawa łapka ekierkę przesuwa wzdłuż linijki. Linijka jest taką jakby suwnicą, prowadnicą. Można tak suwać tą ekierkę góra, dół, góra, dół. Wzdłuż przesuwamy o jaki chcemy odcinek, no bo w tym momencie uczymy się i rysujemy drugą prostą. Wzdłuż ekierki. No, rysuję i ciach. I w ten sposób otrzymaliśmy dwie proste równoległe. Te dwie proste są w tym momencie równoległe. Możesz to sobie, jak narysujesz, zbadać, zmierzyć ich odległości w dowolnych dwóch punktach, zobaczysz, że będą takie same. Taka jest mozolna procedura rysowania prostych równoległych. Tu narysowałem dwie dowolne, a znowu może być taka sytuacja, że wytrę to, tutaj tą kropeczkę też wytrę, że na przykład w zeszycie ćwiczeń będzie coś takiego. O, będzie jakaś tam prosta i będzie powiedziane, to teraz narysuj prostą równoległą do tej tutaj, która na przykład nazywa się P, P, narysuj prostą równoległą do P, ale przechodzącą przez punkt konkretny i niech on się nazywa A. Czyli mamy narysować prostą równoległą do P, ale przechodzącą przez A. Cóż mamy tutaj zrobić? No postąpimy tak samo jak i poprzednio, tylko trzeba będzie odpowiednio w odpowiednim miejscu ekierkę i linijkę ustawiać. No, na początku jak zwykle ekiereczkę bierzemy, bo ona jest na początku potrzebna. Ustawiamy ją tak, jakbyśmy rysowali znowu prostą prostopadłą, tylko już nie w dowolnym miejscu, tylko w takim miejscu, żeby to przechodziło przez A. Teraz bierzemy oczywiście naszą prowadnicę, czyli linijkę Ustawię ją sobie. No, jeszcze nie do końca mi się przystawiła. O, świetnie. Tak. No i co? Trzymasz linijkę, a ekierką jedziemy do góry, wzdłuż linijki. Tak, tak, tak. Tylko teraz nie zatrzymujemy w dowolnym miejscu, tylko w takim miejscu, gdzie wierzchołek ekierki dokładnie wskazuje na punkt A. Dokładnie w tym miejscu jest wierzchołek ekierki, gdzie ten punkt A. I teraz rysujemy prostą równoległą. Oj, maznęła mi się nie tak jak trzeba. Już narysuję ją jak należy. Ciach, wzdłuż ekiereczki jest w lewo i teraz jeszcze ją przedłużę sobie w prawo. No tak trochę niezbyt mi to wyszło. Dobra, poprawimy, żeby nie było paskudnie. O, poprawiamy. Zabieramy teraz narzędzia oba i ekierkę, i linijkę i mamy prostą równoległą, nazwijmy ją sobie W, przechodzącą przez punkt A. Zadanie wykonane. Pamiętasz, że oznaczaliśmy w pewien sposób prostopadłość. Tym takim symbolem. Prosta i to był symbol prostopadłości. Tak samo w równoległości jest. Nie piszemy, nie musimy pisać, że prosta W jest równoległa do prostej P. Wystarczy napisać tak. W i teraz dwie pionowe równoległe do siebie kreseczki P. W jest równoległa do P. I tak to się zapisuje. Wygodnie. Jest krócej niż pisać całe długie zdanie. Świetnie. Wiemy już, co to są proste prostopadłe i proste równoległe i umiemy je rysować. To teraz o odcinkach. Odcinki prostopadłe. Co to są odcinki prostopadłe? No najpierw popatrz, tu narysowałem już gotowe dwie proste prostopadłe, a teraz zaznaczę na nich odcinki. O, tu sobie narysuję jakiś odcinek, a może grubszą kreską będzie wyraźniej. Proszę bardzo. O, tu mamy odcinek i tu mamy odcinek. Widzisz, te odcinki się nie przecinają, prawda? Jeszcze opiszemy porządnie te odcinki, czyli tu początek i koniec zaznaczamy. Mówimy, że to jest A, B, tu też początek i koniec kropeczką, to będzie C, D, czyli mamy dwa odcinki, odcinek A, B i odcinek C, D. Co możemy o nich powiedzieć? Że są prostopadłe. Możemy napisać tutaj symbol prostopadłości. Odcinek A B jest prostopadły do odcinka C D. Dlaczego? Bo leżą na prostych prostopadłych do siebie. Wtedy wiemy, że one są prostopadłe. No dobrze, możesz powiedzieć, ale pan już tak przygotował. Narysował sobie mądraliński proste prostopadłe i jest fajnie. No to proszę uprzejmie. Utrudnię sobie zadanie. Wyciacham to wszystko. Nie będzie tego za chwilę.
Prostych nie ma. I teraz, powiedzmy, mam takie zadanie. Mam narysowany odcinek jeden. O, tutaj jest odcinek. I tu jakiś inny odcinek. Proszę uprzejmie. Są one opisane ładnie, początek i koniec. To się nazywa, powiedzmy, G H, a tutaj jest odcinek L K. No i jest pytanie, czy one są prostopadłe? No to cóż robimy w takim momencie? Prostopadłe są wtedy, kiedy leżą na prostych prostopadłych. No to trzeba te proste, na których leżą te odcinki, narysować. No to zaraz narysujemy, tylko zmienię kolor. O! Narysuję po pierwsze tak, przedłużam te odcinki w ten sposób, żebym narysował proste, na których one leżą. Proszę bardzo, narysowałem prostą, na którą leży, na której leży odcinek G H. To samo robię z odcinkiem L K. O! Gotowe. I teraz za pomocą ekierki badam, czy te dwie proste, te u mnie fioletowe, są prostopadłe. Jeżeli tak, to mogę stwierdzić zupełnie spokojnie, że odcinek G H jest prostopadły do odcinka L K. No jeżeli badanie ekierkowe wypadnie niekorzystnie, no to się wtedy okaże, że nie jest prostopadły. No ale w ten sposób się bada, czy dwa odcinki są prostopadłe. Podobnie jest z odcinkami równoległymi. Jak mamy dwie proste równoległe i na tych prostych leżą sobie odcinki, o na przykład tutaj jakiś odcinek jeden, a tutaj jakiś odcinek drugi, o, opiszmy je elegancko, początek, koniec i to jest odcinek powiedzmy